Wygramy sobie raz, nie? Na filmiku jeszcze raz, wiadomo, nie? Ja nie wychodzę, bo mi to usunęłoby. No i tak sobie gramy. Sami odpalił 20 razy szczęście. Tak na dobry początek, nie? Specjalnie dla nas jest event Miaul. Znaczy ten, Migatito. UW, UW, tak. Nefrosa skin BTF. No, BTF, on jest fajny. No ale nie chcę wydawać aż tyle robuxów, no bo ile to kosztuje? Nie wiem, w tysiącach, nie. A. 849 tylko. Już nie mam Coco Fanta, ale mam to. Nie no, widzowie, nic dobrego nie mamy. Na razie nam nic dobrego nie leci. Znaczy, no poleciało dzisiaj dobre. Nawet. Nie będę narzekał, nie, że jakieś słabe. Czy coś. O, dul, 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 2M. Ale mi tak laguje, że nie wiem, czego teraz nie kupywać. Nie? Czy wcześniej, czy później mi się uda kupić. Dostaniesz jeszcze coś, bo ja takiego chyba samego 2M nie będę kupywał. Ten. Aj! Wydostał chyba tego Migatito. Ej, bo mi się coś, widzowie, na dole pokazało. Oh no, widzowie. Bardzo mi lagować. Bardzo, bardzo walentynkowy. Kradniemy to, bo to jest moje. Będzie ponoć jakiś OP Brainrot. Nie. My sobie to tu swoje bierzemy. Dobra, wzięliśmy sobie. I zobacz. Ej, jeszcze nie sprzedałem jeszcze tego dropu z tych lucky bloków, nie? No bo na to to... Na to to nie ma co sprzedawać, no chyba że ten lewy. Nie, o, jeszcze jest 1 milion z Aquanaut.
Co my mamy tutaj potrzebne? Lewy, lewy i dul, dul, dul. Dobra, tego to już raczej robić nie będziemy. Nie? Gdzie jest Aquanaut? Ile daje? Tak z ciekawości, nie? Ten 3M. Nie wiem, bardziej ile krokodilo usłyszałem. Tylko po co komu to i do czego? Nie no, widzowie, mamy 10 razy szczęście. Czyli jeszcze ostatnio. Ostatni najlepszy, nie? One more snap jest. Jest, zrób snapa. Tak. Możesz robić? Nie. My nic dobrego tutaj nie widzimy, bo nic dobrego na razie nie idzie. No, sami, czemu nas spychasz? Wow, czacha, nie? To mega fajnie, że czacha, nie? Tylko po co ci ta czacha? Sami? No, nawet by zrespił chociaż jakąś gramę. Nie. Kiedyś. Znaczy kiedyś to sobie zresp, nie? Ale mi chodzi o, żeby zrespił Los Kombi. No, Los Kombi to... No, możesz wszystko zrespić. Albo zresp może... Nie wiem, mógłbym niby zrespić coś 10M. Nie? Albo 20. 20 to już tak dobrze. Nie, 20 to dobrze. Nie powiem, nie powiem. 20 milionów to jest dobrze. Nie no, ja bym chciał jakiegoś sekreta. Nie wiem, jakiegoś dobrego sekreta. Nie wiem. Już OP. Już OP bym chciał. Nie tak same dul dul dula. Chociaż lawakę. Lawakę zamiast tego dul dul dula. Nie. Lawakę zamiast tego dul dul dula. Nie. No bo czemu by nie? Czemu by nie niby? Czekajcie, widzę, lampkę sobie muszę zapalić. Au, jednak nie, zgaszę.
Ale ciemno. A bo jest noc tam. W grze. W sumie w realu też jest ciemno. Ale nie aż tak. O, teraz jest jasno. O, w grze jest tak samo jak w realu. Jakiś Lucky Block. Ej, fajny, fajny. Ej, ten Los Lucky Blocks, no. Kupię sobie. Jeszcze sobie kupię tego. No czemu ty mi kradniesz tego Migatito? Oddawaj to! No. Wystarczyło na niego krzyknąć, nie? Już lepiej bazy nie będę zostawił otwartej. To 19 milionów, nie? To najlepsze, co dzisiaj było. No nic lepszego dzisiaj jeszcze nie było. Widzowie, jednak sobie trzeba dać coś do bicia na pasek. Ja jestem kosmiczną żabką, czy ty lubisz mnie? Ej, widzowie, napiszcie propozycję, jak mogę się nazywać na tydzień. Ja mogę na 10 like pod tym filmem sobie zmienić nazwę na kanału wszystkiego na tydzień. Tylko musicie mi... Dajcie propozycję, o. Dajcie propozycję, to ja jedną z tych wybiorę. Tylko nie mogą być brzydkie jakoś bardzo. Nie, bo wtedy dostaniecie bana. 4 razy szczęście. Bye. Nie, nie idź sami. Nie idź sami. Nie idź jeszcze, no. Nie idź sami, no weź. Tu musimy sobie coś ukraść w sumie.
Albo zróbmy sobie taki mini opening i podsumujmy sobie dzisiejsze te. Migatito, Dul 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 3 miliony, tej do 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 18M, 18 przecinek coś, z tej 19,5, z tej 8,7, 8, 5,2, 5,5, 5, 5, 3, no 2 miliony, 4 miliony, 3, 5 miliona, 6, 7 i love, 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 2 coś. To sobie zrobimy z patrzeniem. Dobra, hotspot, 3, 2. A to bez. Nie no, proszę o coś dobrego. Tylko nie to love, love. Wow! A, to jest to. Tylko. No, z pierwszej osoby teraz sobie potegujemy. Jeszcze mamy tam jakieś lucky bloczki. Tutaj będzie jeszcze tutaj mamy takiego hop za 14 minut. To będzie zupełnie oddzielny odcineczek. Co nie? Tutaj mamy takiego zwykłego. Ten znowu będzie z patrzeniem. A następny będzie już bez patrzenia, bo to może wywać Los Six Seven i Los Burrito, nie? Los Burrito bym mega chciał. Alessio, no. Alessio nie chcemy. Czekajcie, widzowie. Zróbmy to może w taki sposób. Znaczy, jak jest w sprzedaży, to to otwieramy. Klikamy. Nie no, to się tam to kupy nie trzymało, nie? Alessio nam nie jest potrzebne, nie? Takie podsumowanie to już było. No i teraz tak. Następny odcinek w sumie będzie od ukradania, bo mi się nie chce wam pokazywać, gdy przekładam brainroty. Nie, w sumie cięcie mogę zrobić, no ale no już w sumie to będzie koniec tego odcineczka. Ja chcę iść już tak za chwilkę spać albo coś sobie jeszcze obejrzeć. Nie, no i muszę jeszcze wrzucić filmiczek na kanał. No więc tak.
No chyba. Ej, widzowie, jeszcze tak, napiszcie swoje niki, jak chcecie zrobić ze mną trade'a, nie? Bo ja robię trade'y, nie? Ja wam mogę, na przykład o tego 6-7 mogę zrobić, nie? 6-7 za jakiegoś około, no około tyle hajsu, nie wiem, 8 milionów, nie? Czy coś takiego. Albo tego brainrota, co mi wypadnie stąd, nie? Chyba, że to będzie w Soksokolach. Albo coś lepszego. Nie, no i jeszcze rozdaję wam, widzowie, rozdaję wam, mogę wam rozdać tego brainrota. Nie tego brainrota love, love, love 2,2 miliona. Tylko musicie napisać niki, nie? To ja wybiorę jedną z was. Napiszcie trade, jak chcecie trade'a, nie? A napiszcie po prostu swój nick, gdy chcecie jeszcze, gdy chcecie tego love, live, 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 love, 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 nie wiem, jak to się mówi, nie? No i teraz tak, to pa, widzowie, to będzie już koniec naszego odcineczka. Naura. A poczekajcie może sobie jeszcze chwilkę. Myślę tak, że mógłbyś zostawić suba albo chociaż like. Nie, no bo pomyślmy tak. Co ci szkodzi? No powiedz. No co nie? A dla mnie to jest na serio bardzo dużo. I wtedy się robię właśnie takim fajnym gumimiśkiem. Takim o się robi. Robię. Tak? No. No i ogólnie byście, widzowie, mogli mi zostawić subsa. Tak, albo chociaż lajka. A jak nie, no to możecie komentarz. Nie. No i pa, pa widzowie. Ej, ktoś kradnie twój do sahur. No czemu mi go kradniesz? No ty gej. Ty depszy jeden. No i to jest nasz. Dawaj mi wyjść, nie? Będziesz mi kradł moich brainrots. Ty mnie nawet trafić nie możesz. No. Oddawaj to!
No i wyjdź. No i leżysz, nie? No leżysz, widzu. Co mnie chcesz okradać? Na początku z Migatito, potem z tego Sahura. No i coś ci chyba nie tak, nie? Dobra, widzowie. To jest koniec. I pa. No tak, to jest pa, pa, to jest koniec naszego odcineczka. Nie no, nie no. I piszcie, jakbyście chcieli ten trade albo tego brainrota. <sighs> Nara.